Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Stanisław Żółtek, Kongres Nowej Prawicy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Stanisławie, co to się dzieje? Bo mijają tygodnie, mijają miesiące i nie można tak po ludzku iść do restauracji, napić się dobrego wina, zjeść kolację. Tylko trzeba, widziałem u pana chyba, udawać, że się to jedzenie testuje, no jakieś kompletne wygłupy.
Znaczy bardziej może właściciel udawał niż ja, no ja w żartach to wyraźnie podkreśliłem, prawda? No to prawda, no coś dziwnego jest po prostu, że... Znaczy dziwnego, no bo pandemia jest, wiemy, że wirus jest. Wiemy też, że no, w piorunującej ilości przypadków ludzie nie wiedzą nawet, że na niego chorują. Znaczy zdarzają się przypadki, że się umiera nawet, nie? Jak to i na grypę inne, bo być może on jest nawet bardziej pod tym względem bardziej niebezpieczny niż grypa, no prawdopodobnie, nie? Natomiast rządzący, nie tylko w Polsce zresztą, ale i w innych krajach, no powinni popatrzeć się normalnie na inne sytuacje, wyciągnąć jakieś wnioski. No przykładowo ta Szwecja, gdzie opluwało się w Polsce, że dużo ludzi umarło czy coś takiego w tej Szwecji, bo tam nie zrobili tych restrykcji. No ale przecież ktoś, kto ma trochę rozumu w głowie, są te dane podawane przez WHO, więc nie skłamane. Mogło i w Polsce <laughs> kłamać przecież, nie? I można zobaczyć, na milion mieszkańców w tej chwili Szwecji nie umarło w ogóle więcej ludzi, mówię o koronawirusie, niż w Polsce. Ani trochę, dokładnie mniej więcej taka sama wielkość, nie? WHO podaje też liczbę zgonów na Białorusi. No nie Białorusi podaje, tylko WHO, więc... No i tam oczywiście, gdzie Łukaszenka obśmiał te wszystkie restrykcje, no tam jest siedmiokrotnie, sześciokrotnie niższa śmiertelność. 7 razy, no tego typu, a nie ma tego typu restrykcji. Jak widać, wirusowi lata koło nosa te restrykcje i ma je głęboko w tyle, prawda? I w ogóle nie działają. Natomiast działają te restrykcje na ludzi w sposób makabryczny. To nie tylko to, że ludzie tracą majątki, czasem wielu pokoleń. No, samobójstwa popełniają. No, to jest coś, taka zabawa z ludźmi, typu jak z tą żabą, co to źle się bawicie, prawda? Dla was zabawa, nam chodzi o życie. Bo zwracam uwagę, że ci, co restrykcje robią, to oni pensję mają zabezpieczoną, oni się nie boją <laughs> o restrykcje, prawda? Ale nie tylko to, ale też to powoduje nieprawdopodobnie zwiększoną śmiertelność z innych powodów. Widzimy, co się stało w Polsce w 2020 roku, zwłaszcza w końcówce, że zmarło 100 tysięcy osób więcej niż normalnie. 100 tysięcy, to nawet ponad 100 tysięcy. Z powodu koronawirusa zmarło, mówię o tych, co naprawdę podają te dwie wielkości, koronawirus i te choroby, zmarli na raka, bo równocześnie mieli koronawirusa. Na koronawirusa zmarło kilka tysięcy osób, prawda? Razem z tymi współistniejącymi to tam 30 tysięcy, nie? Ale na inne choroby, w ogóle nie, ktoś, kto nie był nigdy chory na koronawirusa, zmarło ponad 70, ponad 80 tysięcy ludzi więcej.
Zamordowaliśmy prawie 100 tysięcy ludzi dodatkowo. No bo nie ma dojścia do szpitali, nie ma dojścia do badań, bo zabroniono im wysiłku fizycznego, ludzie nie jeździli na rowerach, nie chodzili na siłownię. No, to spowodowało 100 tysięcy ludzi dodatkowo umarło. No przecież, no ktoś tu kurczę ma krew na rękach chyba, nie? Może przypadkowo, może bezmyślnie, ale widać to przecież. Jak widzimy tą Szwecję, widzimy Białoruś, widzimy kraje, bo jeszcze są kraje, gdzie nie ma restrykcji na świecie, bardzo mało, gdzie nie ma żadnych dodatkowych negatywnych zjawisk w stosunku do Polski nawet, nie? Zresztą akurat Polska jest w tyle, jeżeli chodzi o śmiertelność koronawirusa. To przecież, no jakby to zobaczyć, to po co te tak nieprawdopodobne restrykcje? Ten układ popisywania się, ten stadion narodowy, te różnego rodzaju, gdzie tam kilkadziesiąt osób czy kilkanaście osób leży na tym stadionie, prawda? No jakieś, no widać ewidentnie, że jest to popisywactwo, nie? No jest pewien powód, który nie tylko Polska, ale i inne kraje ten powód wykorzystują. Mianowicie chodzi o to, żeby porządzić, żeby wprowadzić, no bo ludzie są wystraszeni, przerażeni. No bo robi się taką nagonkę medialną, do tego dołączają się niestety też media nierządowe. No co ja tu nie tylko na rząd tu będę gadał w tym momencie, nie? Robi się taką nagonkę i ludzie, ci wystraszeni ludzie, niektórzy no, naprawdę przerażeni w stresie, są posłuszni. I to zostaje na stałe, takie ćwiczenie społeczeństwa. Jest to wygodne dla z punktu widzenia rządów. Już się mówi o przedłużeniu, że będą przyszłe pandemie, przyszłe fale, prawda, że te maski to tam będzie kilkadziesiąt lat nosić. No tego typu jest gadka, prawda? Tak naprawdę rząd lubi sobie porządzić. No bo jaki cel był tego typu różnego rodzaju idiotyczne rozporządzenia? Typu nie wchodzić do lasu, a potem wchodzić do lasu, bo ludzki pan zezwolił wchodzić do lasu, prawda? Nie jeździć na wyciągu narciarskim. No czujecie państwo ten kretynizm, no prawda, że można w galeriach chodzić, a czy tam gdzieś indziej, a na wyciągu narciarskim, gdzie wszyscy zamaskowani i jeżdżą daleko od siebie. No, dziesiątki tego typu idiotycznych rzeczy były robionych. I to tak, w taki sposób zakamuflowane, zaszyfrowane informacje, czego nie wolno. Ważne jest, co Morawiecki w telewizji powiedział, choćby to nie miało podstawy żadnej prawnej, ani nic, nie? A same nawet te całe uchwały Rady Ministrów są zaszyfrowane coraz głębiej, prawda? Bo to trzeba by przez 20 przejść, żeby zobaczyć, co tam jest zapisane, nie? To wszystko powoduje, że ludzie ani prawa nie znają, słyszą tylko, co im w telewizji, w telewizorni Morawieckiej władca i pan powie, prawda? Ani nie wiedzą, co wolno im robić, co nie, boją się. Ci, którzy nie pójdą do lekarza, umierają. Ci, którzy nie pojeżdżą na nartach, umierają dlatego albo ciężko chorują, bo się nie ruszają. No ci ludzie siedzą w domach. No, to ja mówię, no mordujemy ludzi, ale władza jest coraz potężniejsza. Ludzie coraz bardziej się boją władzy.
Widzę tutaj taką standardową odpowiedź, to znaczy rząd jest zły, trzeba było jak w Szwecji, ale popatrzmy na to z innej strony. Te wszystkie inne rządy się mylą?
Dobrze, właśnie, ale ja to powiedziałem.
Jak to rozumieć? Niemcy się mylą, Francuzi się mylą?
Na Szwecję czy Białoruś nie dlatego mamy popatrzeć, że tam jest rząd dobry, czy tam nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby ci i lekarze, doradcy, no rząd też oczywiście, powinien się popatrzeć na kraje, gdzie nie było restrykcji, że nie jest wcale gorzej. To po co w takim razie nawet jest lepiej, nie? Ale to przypadek. Lepiej to jest sprawa, może być sprawa genów, no takich rzeczy, nie? Więc z tego tytułu chociażby nie powinno się tego typu restrykcji robić. Natomiast to, co pan mówi, że w innych krajach też tak robią, no ale właśnie to jest natura ludzka. We wszystkich krajach rząd składa się z ludzi, a ludzie lubią sobie porządzić. Ci, co są w rządzie, zwykle bardziej sobie lubią porządzić niż inni, bo stąd się wzięli w rządzie, prawda? I to jest trochę tak właśnie jak z tym orwellowskim, może 1984, ale bardziej folwark zwierzęcy. Prawda? Musi być zewnętrzny wróg, żeby za twarz chwycić, za pysk, przepraszam za takie słowa, chwycić swoich podwładnych. Nie? W tym przypadku narody, a tam było oczywiście to statko, tam był zewnętrznym wrogiem, był człowiek, z którym normalnie się handlowano, wiadomo, że nic się tam nie działo, ale dzięki temu można było wszystkich chwycić za twarz. Nie? Tutaj zewnętrznym wrogiem jest koronawirus, dzięki temu można wszystkich chwycić za twarz. I to jest normalne zjawisko natury ludzkiej, że ludzie chcą porządzić, znaleźli pretekst. Inna sprawa, że niektórzy też głupawi są, słuchają tam doradców, ludzie, doradcy chcą wypłynąć, im, prawda, jakiś tam rządowy doradca będzie więcej gadał o koronawirusie, to myśli, że będzie bardziej znany, może więcej zarobi. No też takie bywają, że przyczyn jest zwykle wiele. Ale jest jedna generalna zasada dotycząca wszystkich rządów. Rządy chcą, żeby podwładni ich ludzie, prawda, czyli naród, byli bardziej posłuszni. I wykorzystują tą sytuację. I straszenie ludzi zawsze ma ten sam efekt. Są bardziej posłuszni ludzie. Więc to jest generalna zasada i generalna tendencja. No po prostu to jest, przed tym nie uciekniemy. Natomiast no, że tak bardzo to zostało zrobione, no to no, trochę przypadek, a trochę, tak jak mówię, natura ludzka. No i nic na to nie poradzę. No.
To w takim razie jaka jest Pana recepta na to, co się dzieje w tym momencie, luty 2021 roku? Czy otwieramy się na 100% i zapominamy o wirusie, czy jednak otwieramy się z pewnymi obostrzeniami?
Ten model szwedzki typu zalecenia, które takie na twardo mówione do ludzi, no, bądźcie ostrożni, nie specjalnie się tak kontaktujcie bezpośrednio i tak dalej, jest bardzo dobrym modelem, tylko że wszystko jest otwarte, nie? Więc jak do normalnych ludzi, którzy mają rozum, zwykłe apele, a nie żadne restrykcje, prawda? Bo widzimy, że one nie działają. No nie ma tych restrykcji w Szwecji, tam nikt więcej nie jest chorych ludzi niż w Polsce. No przecież to już rok minął. Mamy Bazę statystyczną przeogromną, bo mówimy o dziesiątkach, setkach tysięcy osób, nie? A nawet w przypadku zarażeń o milionach, nie? Więc widzimy, że to nie działają te restrykcje, działają w drugą stronę. Zamordowaliśmy mnóstwo ludzi. No przecież 1000 razy lepiej byłoby, gdyby nie było żadnych restrykcji. Żyłoby dzisiaj dodatkowo kilkadziesiąt tysięcy osób, gdyby nie było tych restrykcji, bo oni zginęli z powodu braku dostępu do opieki społecznej, medycznej, z powodu braku ruchu, z powodu utraty majątków i stresu, prawda? Ci ludzie umarli, nie? Więc po prostu zniszczyliśmy to. Ja przecież nie mówię, że to było cel rządu, żeby ludzie jacyś umarli, no nie róbmy z siebie idiotów, nie? Jest to efekt uboczny, który przy okazji tej chęci rządzenia wyszedł po prostu, nie? I przy okazji tych restrykcji. Oczywiście, że trzeba znieść te restrykcje. Mówię z punktu widzenia rządu, czy z punktu widzenia kogoś, kto by miał takie uprawnienia, nie? Możliwości takie, nie? Pomijając fakt, że oczywiście tych restrykcji nie ma, to jest osobna sprawa, inna niż w innych krajach. Proszę zwrócić uwagę. U nas wprowadzono coś, nasz rząd bardziej chwycił się władzy, aniżeli w innych krajach. Dlatego, że są pewne przepisy, które konstytucja nasza nakazuje, w innych krajach też i tam wykorzystano te przepisy, które chroni obywatela przed rządem, w tego typu sytuacjach. Mówi, że robi się stan klęski żywiołowej i wtedy on nie służy do tego, żeby rząd miał dodatkowe uprawnienia, tylko żeby ludzie mieli uprawnienia w obronie przed rządem. Żeby jeżeli im nakażemy ci zamknąć restaurację albo coś innego, to masz prawo do odszkodowania. Masz prawo, nie to, że rząd ci z łaski da. Ale po to się nie zrobiło stanu klęski żywiołowej, żeby owszem pieniądze brać i rozdawać, bo kto rozdaje, ten rządzi, dziel i rządź, prawda? Ale bardziej po uważaniu, komu oni chcą, a nie czasem dostają ludzie, którzy wcale nie zasłużyli, wcale nie stracili w czasie pandemii, nie? Ale to rząd daje, czyli to jest łaskawy pan, który daje, nie? Natomiast w chwili, gdy był stan klęski żywiołowej, to rząd by nie miał nic do powiedzenia, bo ludzie by musieli dostać odszkodowanie ci, którzy stracili. Ale rząd by nie miał władzy wtedy. Nie mógłby tej tarczy pierwszej, 50. i tak dalej robić, z cudzych pieniędzy dawać pieniądze i rozdawać komu się chce, prawda? I jeszcze robić kłopoty między ludźmi, bo tutaj ten artysta dostał, ten nie dostał. No to jest oczywiście podziały w społeczeństwie jeszcze się robią, nie? Ale prawdą jest, że Polska nie wprowadziła przepisów, które są, czyli te przepisy, które tworzą restrykcje, są niezgodne z prawem, więc teoretycznie dlatego Ziobro inne niezgodne z prawem robi, czyli naloty, tak jak ZOMO, bezprawnie coś tam robiło z ludźmi, prawda, żeby się tylko bali, nie? Choćby było to niezgodne z prawem, no. Wiadomo, te sanepidy będą badali. Wiadomo, że chodzi o to, że tam się ludzie spotkali w restauracji, ale nie, oni będą badali, czy tam drzwi są prawidłowo skonstruowane, czy i tak dalej, nie? No widać takie celowe działania, nie?
Więc tego w innych krajach akurat nie ma. W innych krajach zazwyczaj wykorzystano przepisy, które są i które z punktu widzenia odszkodowania czy innych rzeczy chronią. Też nie do końca. No ja nie mówię, że wszędzie, nie? Ale w Polsce w ewidentny sposób złamano prawo, rząd złamał prawo po to, żeby mieć większą władzę. I tyle. No więc ja bym zlikwidował te restrykcje, a jeśli nie byłbym rządem, tylko miałbym odezwę do obywateli zrobić, to co, gdyby obywatele przestali się tak bać? Żeby się przestali bać. Niech potwierają, bo to jest niezgodne z prawem. Niech potwierają restauracje, stoki narciarskie i tym podobne rzeczy, bo te restrykcje są niezgodne z prawem. Wiemy o tym, sądy o tym mówią, nie? Jeżeli tego byłoby to masowe, to rząd oczywiście oznajmiłby, że sukces ma, bo otwiera. No bo by się wystraszył, nie? No byłby następny sukces tego rządu, nie? Ale to obywatele by to zrobili. Niestety obywatele są trochę za bardzo przerażeni.
To ostatnie jeszcze pytanie w kwestii koronawirusa. Jeżeli okazałoby się po takim otwarciu, że jednak na tego koronawirusa ginęłoby nie kilkaset osób, tylko 1000, 1500, 2000 dziennie, to jak rozumiem, pan wtedy by na siebie nie wziął tej odpowiedzialności.
Nie na siebie bym nie wziął, tylko bym, tak jak w przypadku Szwecji. Owszem, trochę ludzi zginęło w Szwecji, nie więcej niż w Polsce. No, każdy może sprawdzić sobie w internecie, prawda? Wiadomo, że są pewne fale, więcej umiera, potem mniej i tak dalej, nie? W tej chwili tak w ogóle wiemy, ale to jest nie na temat jak gdyby, że ponad 15 milionów osób już było chorych, to jest potwierdzone, żadni tam specjaliści co do tego nie mają wątpliwości, więc nabieramy odporności samoistnej, niezależnej od tych szczepionek, prawda? Natomiast jak widzimy, ten wirus kompletnie go nie obchodziły wszelkiego rodzaju restrykcje, no bo wiecie Państwo, to jest trochę jak z dymem, jakbym palił pod maseczką papierosa i dym wypuszczał, nie? On jest w powietrzu, unosi się, prawda? Bo to są drobne cząsteczki, no wszędzie które tam wyjdą i sobie się latają. Wirus jest drobniejszy od dymu, także <laughs> tak swoją drogą, więc tym bardziej, nie? No widać, że w ogóle mu to nie przeszkadzało. No nie wiemy czemu, ale nie przeszkadzały mu te restrykcje. No więc skoro to wiemy, być może na początku, na samym początku, jak nie wiedzieliśmy, jak to jest. Może te restrykcje działają, prawda? Można by myśleć o tym, żeby jakieś restrykcje wprowadzać. Ale teraz po roku, kiedy wiem, że nie ma najmniejszego znaczenia, te restrykcje nie mają, prawda? Że wystarczy zalecenie. No i ono tak samo działa. Mamy tą Szwecję, Białoruś, nie? Jak ktoś nie wierzy w tą Białoruś, no i chociaż na Szwecję się popatrzy. No to skoro tak mamy, to trzeba to zrobić po prostu tak, jak pokazuje życie, nie? A nie niszczyć ludzi, no. Bo teraz pytanie, jak kto weźmie odpowiedzialność za te 100 tysięcy osób, które dodatkowo zmarło? Ja nie mówię, że tyle zmarło. Dodatkowo zmarło w stosunku do poprzednich lat. Kto?
Oczywiście nikt.
No nikt. No pyta się mnie pan, czy ja bym wziął na siebie odpowiedzialność, by 2000 zmarło, czy 4000 osób dodatkowo. Co to znaczy dodatkowo? Pewnie by zmarli, jakby restrykcje były też, nie?
No pyta się, czy wziął odpowiedzialność. A kto weźmie odpowiedzialność za te 100 tysięcy osób, które zmarły? No, to jest właśnie, to jest to. No nikt, bo przecież myśmy dbali o dobro ludzi, prawda? No i oni, że ten się zastrzelił, prawda, tamten majątek stracił, ten umarł na nowotwór albo tam na coś, bo oni go nie przyjęli do szpitala. Ja sam znam te przypadki przecież, nie? Kobiety od mojego znajomego, który 4 miesiące po złamaniu kręgosłupa leżała w domu i po 4 miesiącach ją dopiero przyjęli. Następnego dnia zresztą zmarła po przyjęciu do szpitala, nie? No 4 miesiące leżała. No coś makabrycznego. Sam osobiście mam z tym miałem problem, jak próbowałem coś w szpitalu dostać albo załatwić, nie? Także widzę, że to jest prawda, no po prostu przestała służba. Może to nie jest tylko wina rządu, może też wina jakichś lekarzy czy kogoś innego, ale przecież oni sami z siebie to nie sprowokowali tej sytuacji. No to ona została sprowokowana z zewnątrz, nie? Czasami wygodna dla niektórych urzędów. <laughs> Można kawę i herbatę pić zamiast przyjmować petentów, prawda? No i że nie mogą nic załatwić, no to jest co innego, nie? Więc może też być w niektórych szpitalach, nie mówię, że wszędzie, ale też takie to ludzie są ludźmi, nie? No to wykorzystują tego typu sytuacje, no. Natomiast rząd nie ma prawa tworzyć takiej sytuacji i ma obowiązek patrzeć się dookoła, czy jak inni inaczej postępują, to czy są inne zmiany, nie?
Zapytam jeszcze o gospodarkę. Recesja w Polsce stała się faktem. Mamy pierwszy raz od 30 lat minus 3% PKB. I tutaj takie pytanie, bo myślę, że oczywiście wszyscy znają Pana recepty gospodarcze, to znaczy liberalizacja tej gospodarki i obniżka podatków. Natomiast wie pan, jak tak popatrzę, co robi rząd, to wydaje się, że te pomysły w ogóle nie trafiają do rządu i idą dokładnie w odwrotną stronę.
Wiem. Wiem. I ja osobiście moim zdaniem z tej recesji nie wyjdziemy w najbliższych latach, dlatego że właśnie te ich pomysły idą w drugą stronę. Z jednej strony konsekwencje zamykania gospodarki, którą zrobił rząd, będą się ciągnęły za nami dość długo, to jest jedna sprawa. Dwa, że nawet tego koronawirusa rząd wykorzystuje, żeby różnego rodzaju podatki podnosić, ale też nie tylko, żeby podatki podnosić, żeby opresję wobec obywateli zwiększać. Ludzie mają coraz więcej do wypełniania papierów, coraz bardziej są podlegli urzędnikom, coraz bardziej muszą pisać wnioski i prosić się o coś, prawda? A jeżeli tak, to po pewnym czasie wyhodujemy ludzi takich podległych, którzy wiedzą, że o wszystko muszą się poprosić. To tak jak rolnicy zawsze mówiliśmy, jacy to oni są odważni, w razie czego z kosą wyjdzie i tego, prawda? Ale od czasu jak do Unii weszliśmy, jak zaczęli gdzieś tam pisać wnioski dopłaty, zrobili się bardzo potulni. Wszyscy stoją w kolejkach, piszą wnioski o dopłaty, w większości małych rolników już nawet przestali produkować, nie?
Co widziałem w Bieszczadach, w wiosce, prawda, jak przyjeżdża furgon z jarzynami i cała wieś leci kupić jarzyny do tego furgonu, prawda, no także no, <laughs> to śmieszne się to zrobiło. Więc oni się nauczyli być potulni. Muszę pisać, bo bardzo skomplikowane wnioski, od urzędnika dużo zależy i zrobili się no, takie owieczki, które przychodzą na żebry i po pieniądze, prawda? Ludzie też tacy się robią, jeżeli się zrobi miliony przepisów. I boją się wszystko. Za chwilę ci dom zabiorą, za chwileczkę pracę stracisz, no bo czegoś nie wypełniłeś. Urząd skarbowy, tutaj Ziobro naśle na ciebie nie wiadomo kogo z pałami, nie? No i ludzie się robią potulni. Z punktu widzenia rządu jest to bardzo wygodna sytuacja. To jest taka wygodna sytuacja jak w tym faworku zwierzęcym.
Wolny rynek w Polsce jest w wyraźnym odwrocie i jeszcze niedawno, kilka dni temu opublikowano badanie, z którego wynika, że mamy rekordową liczbę młodzieży w wieku 18-24, która ma w tym momencie poglądy już lewicowe, nieprawicowe.
Wiem, widziałem. Wie pan, jeżeli lewica próbuje uczyć ludzi lewicowych poglądów, niezależnie od tego, czy ktoś jest zły, bo żeby ktoś być takim naprawdę lewicowym, to albo trzeba być złym, albo głupim, według mnie, prawda? I niezależnie czy z tego powodu, czy z tego. Jeżeli pseudoprawica, która tak naprawdę jest, czy mówimy o PiSie, jest jeszcze większą lewicą niż SLD, czy to jest już bolszewia taka, nie? Tak zwana lewica wierząca, nie? A tamta lewica niewierząca, nie? Więc jeżeli oni podobnie uczą ludzi, też lewackich poglądów, bolszewickich i tak dalej, to z każdej strony pan to ma tego typu naukę. No, nie ma ze strony kogoś, kto się nazywa prawicą, a naprawdę ma bolszewickie poglądy, to jeżeli z jego strony, a mówi, że oto prawicowe poglądy, a mówi cały czas z punktu widzenia gospodarki lewicowo, tamci też mówią lewicowo, no to z czego mają się ludzie uczyć, jaka powinna być gospodarka? No nie ma medium, nie ma żadnej partii, która by tego uczyła. No. Ja, wie pan, nie mam zasięgu, ja nie mam telewizji, ja nie mam zasięgu, nie mam pieniędzy na to, żeby, nawet jak czasem swoje poświęcę jakieś na to, żeby ludzi o czymś powiedzieć, ludziom o czymś powiedzieć i czegoś nauczyć, to moje wysiłki w stosunku do władzy, którą ma w tej chwili lewica, to znaczy zarówno z tej prawej strony, jak i z lewej, to są jak 1 do miliona, nie? No, czy tam do 100 tysięcy. No. Nie ma i ludzie są uczeni lewicowych poglądów. Zarówno ze strony PiSu, jak i ze strony SLD, ze strony Platformy, ze strony nie wiem tam kogo jeszcze, nie?
Okej, czyli ta walka, jak rozumiem, jest przegrana. Czekamy, aż zwycięży etatyzm, socjalizm i wtedy zobaczymy, co dalej.
Nie. Nie, znaczy przegrana. Czekam na triumf, znaczy w jakim sensie, tak jak to świętej pamięci Kisielewski mówił, i piję zawsze taki toast za niespodziewane zwycięstwo naszej beznadziejnej sprawy.
Ja wiem, że to jest często powtarzane i wspominane, fajnie to brzmi.
Staram się, wie pan, nawet jeżeli bym miał przegrać, to trudno, to wie pan, to jak to się mówi, jak to jeszcze Homer, prawda, że pięknie jest umrzeć za... Nie, tam inaczej powiedział, że czyż jest piękniejsza śmierć niż w obronie prochów rodu i grobów, prochów rodu i świątyń bogów lec. Prawda? Więc po prostu no, trudno, żebym teraz krzywił twarz, sam siebie opluł i poszedł z nurtem jak te chore ryby, takim jaki w tej chwili jest. Będę do śmierci walczył o to, żeby był normalny świat. Jeżeli przegram, a być może, ale tak jak mówię, piję za zwycięstwo mojej beznadziejnej sprawy. Jeżeli przegram, to przynajmniej przegram z poczuciem, że robiłem dobrze. No i tyle. No.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.